To macie
I to potężny pick, bo to mimo wszystko jest main support, chociaż Lucio, więc nie będzie to długie czekanie, nie będzie to najdłuższa podróż.
najdłuższa podróż.
Drużyna chwilę będzie już zrespawniona. A tymczasem B komachi po dżentelmeńsku, dopóki wszystko nie będzie przygotowane, nie engage'uje. Natomiast kiedy już engage'uje, to Wiktor ma bardzo piękny!
Piękny deflect z wzmocnionego first strike'a.
Oj, oj, oj!
<laughs> Oj, no kończy się pikiem.
Katrol, cóż za frag na Fufamie, bardzo potężny. Niestety Cichy Zefir eliminuje Wiktora, więc ta przewaga nie jest długa.
Widzimy artylerię ze strony Bulldozera.
I artyleria, kolejne wykorzystanie Cichy Zefir, po raz drugi Cichy Zefir.
Ten jeden pick wiele nie zmienił.
I drużyna B komachi wyeliminowana.
Tak, no i mamy 80%. Widzimy tutaj. No, to mi znaczy tutaj pozycję TQX-a. Będzie szukał jakiegoś dzikiego shattera. Jestem ciekawy, że on siądzie.
Tak, po stronie B komachi mamy wykorzystanie dostępny piękny shot!
Oj, oj, five man shatter! Ale wyczyszczenie!
I pięknie! Ocean oraz Cichy sfollow-upowali team kill za pomocą jednego ultimate'a. Fenomenalne zagranie, play of the game i przywitanie na spawnie.
Tak, i w takim oto stylu kończy się pierwsza mapa. 100-0. No, wygląda znajomo. Nie wiem dlaczego. Nie potrafię powiedzieć. Może ktoś mi odpowie kiedyś. Może kiedyś się dowiemy. I przechodzimy do wioski. Zobaczymy teraz, czy będą jakieś zmiany, pomysły.
Wioska.
No bo ta Symmetra Bastion i widzimy, że
B komachi potrzebuje zmian, żeby móc kontrolować.
tak, jest coś tu musi być wykombinowane.
Tak. Bo Symmetra, teleport, Bastion, kompletne sito z przeciwnika. I tak naprawdę drużyna B komachi nie ma co zbierać. Avalanche świetnie wykorzystuje potencjał tej kompozycji. Jeszcze Fufam, który jako support też potrafi zrobić no nie mało damage'u oraz Ocean, jak da anti, to nie ma co zbierać.
Tak, jest, widzimy tutaj, no.
Tymczasem wykorzystany Immortal na dzień dobry, jeszcze przed walką. Widać, że Avalanche już podchodzi do tego spotkania dość na chillu. Wykorzystana forma Buldożera bez fragów, natomiast Michał Masło prawie wyeliminowany, niestety prawie czyni różnicę. 5 na 5 cały czas Michał <laughs> Masło znowu przeżywa, a tymczasem Jayco Wytara przeżywa tego.
Jeszcze Ocean z pikiem, no i tu będzie chyba czysty wjazd.
Ocean będzie czysty wjazd, drużyna B komachi pozbawiona swoich supportów. Nie ma co zbierać, zostaje już tylko i wyłącznie Katrol na punkcie, który ucieka. I wygląda...
No nie ma innej opcji.
O nie!
Uju. Turety go chwyciły.
Oj, turety, turety. Nieprzyjemne spotkanie pierwszego stopnia Cichego Zefira.
Tak.
Przepraszam, z Katrola z turetami Cichego Zefira.
Tak jest. No i teraz widzimy kolejny reset w fighcie. Czekamy na to, co tu drużyny zrobią. Jest to chyba zebrania się, tak, jakieś takie podejście środkiem.
Podejście z low groundu.
Takie.
Czy to będzie... Nie będzie teleportu, bo nie ma symetrii. Dość ciekawe, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No takie czekamy, no właśnie coś tu drużyna kombinuje. Znaczy wracałem na high ground teraz, jakieś tutaj gotowanie jest. Coś tutaj B komachi gotuje.
Jest kombinowanie, jest pierwszy Katrola, Katrol!
Oj, tutaj widzimy wybieg przedwcześnie.
Nie nauczył się, gdzie są turety, niestety.
Wybieg zbyt szybko, tak jest.
Po raz drugi.
Turety na niego czekały, a po raz drugi na wleciał.
Dokładnie. I Wiktor tak samo w tym momencie w turety wpada. Oj, oj, oj. Ktoś powinien im powiedzieć, gdzie się one znajdują. W tym czasie Cichy Zefir dokłada dwa fragi, Bulldozer ostatni. I no nieoficjalnie można powiedzieć, że jest to team kill.
No, to totalny wipe i widzimy, że te procenty dalej lecą i najgorszą rzeczą w takich stompach jest to, że drużyna, która stompuje, ma niesamowitą przewagę w ultach. I to może sprawdzić no większe problemy w próbie jakiegokolwiek odbicia tego wszystkiego.
Tak, to może sprawić snowballa. Dokładnie, w tym czasie widzimy teleport wykorzystany. Wykorzystany również okno oraz Immortal Hammer Down w wykonaniu CQX-a. Eliminuje to zarówno Moirę, jak i Soldiera. W tym czasie Bulldozer z fragiem na tanku drużyny przeciwnej. Katrol już wiedział, że nie ma co walczyć, trzeba cofnąć się do respa.
Tak jest, no jest to koniec i widzimy, no czasu brakuje, zobaczymy, czy drużyna B komachi da radę jakkolwiek touchnąć. No nie wydaje mi się, te turety znowu w tym samym miejscu są gotowe na graczy.
Nie wydaje mi się.
Zobacz tutaj Oceana na flance, co on robi?
Ale jest Wiktor na punkt będzie wchodził 3% i udaje mu się staczować.
Sam na backline tutaj szuka czegoś.
Jest również Genji do pomocy, ale wykorzystany w tym momencie buldożerski Visor. Co prawda Shatter ze strony Wiktora WM, ale niestety nie pomaga to zbyt wiele. I mamy mapę dla drużyny Avalanche.
Tak jest, no myślę, że ta decydująca wygrana nam pokazuje to, że nie chcemy większej przerwy robić, tylko zapytamy szybko następną mapę i polećmy z tym tak szybko, jak tylko możemy, żeby uniknąć jakby zbędnego czekania.
Tak. Nie ma co przedłużać. No niestety wygląda to.
Tak, jeśli damy radę załatwić, to
O, i to był ten piękny shatter, który mówiliśmy.
tak, przerwa.
Dokładnie 5 pięknych. Ajajaj, epilepsy warning tutaj powinien wyskoczyć. <laughs> Ale to dobrze. I to bardzo dobrze. W Overwatchu jest ponad 50 przeróżnych postaci, z czego każda ma swoje własne umiejętności.
Chcielibyśmy było 50 postaci, mi się wydaje, że koło 40 obecnie Fawan jesteśmy. Trochę odleciałeś.
<laughs>
Trochę ci się odleciało, towarzyszu.
Trochę odleciało, ale jak tak dalej pójdzie, to będzie. Będzie, będzie i kiedyś ktoś wyciągnie shota z tego streama i powie: o, patrzcie, on był z przyszłości.
No kiedyś na pewno. Ja widzimy... On wiedział, czat, on wiedział.
On wiedział. Miejmy nadzieję, że doczekamy tych czasów.
O.
Może akurat uda się doczekać również czasów, gdzie na profesjonalnej scenie będzie grane coś więcej niż Sigma na Circuit Royal, a tymczasem Sigmy nie doświadczamy. Reinhardt, D.Va po obydwu stronach oraz Pharah, Mercy po stronie Avalanche.
To może być no, nieprzyjemna niespodzianka, chociaż mamy Papera na Soldierze.
Oj, mamy farę, tak, no jest tutaj. Może być ciekawie, zobaczymy, jak to będzie wyglądać, funkcjonować. I czekamy teraz tylko na to, no co tu będzie grane, w sensie w jaki sposób będzie grane, bo widzimy, no pojedynek far. A z tego co wiem, Ocean ostatnio sobie no dosyć dużo farą klikał i może to całkiem ciekawie wyglądać.
Pojedynek Farsy zrobił. O, taki spoiler tego, co by się działo. Avalanche już z pierwszym punktem na swoim koncie. Więc jeżeli jeszcze Ocean wyciągnie w tym momencie asa z rękawów w postaci dobrej gry Farą, no to B komachi może się pożegnać z wygraną. Natomiast tymczasem payload cały czas był puszowany aż do tego momentu. W tym momencie CQX to bardzo ciekawy kontest.
Tak jest, no widzimy tutaj CQX w bardzo ciekawym miejscu, blokował ten payload, tak możecie, jak wystaniecie.
Nawet nie wiedziałem, że tutaj da się kontestować, natomiast z małą ilością HP przeżywa tego teamfighta, na razie bez eliminacji.
Tak.
Jacob w tarapatach, bardzo mała ilość HP. Czy będzie final blow? Jest final blow od Bulldozera, piękne dojechanie Jacob. No, ale w tym momencie to CQX nie przeżywa tego starcia, jak również wyciągnięty do spawniu i buldożem z fragiem na Mercy.
Ale tutaj mało heal, oj, no, tutaj dwa piki dla B komachi, no.
Michał Masło wyeliminowany tak samo jak Katrol. Piękne fragi buldozera, pchnięcie payloadu cały czas do przodu, natomiast już niedługo, ponieważ Wiktor WM samemu na payloadzie nie przeżyje zbyt długo.
Tak. I znowu payload w tym samym miejscu. Zobaczymy, czy się zatrzyma, no ale B komachi pokazuje tutaj jakiś pomysł, jakąś strategię, że to dosyć daleko udało mi się przepchnąć.
Tak, jest to pierwszy sukces ze strony B komachi. I to tak naprawdę po pierwszym, można powiedzieć, wipe'ie już dość daleko byli w stanie dopchnąć ten ładunek. Tymczasem Ocean będzie próbował pikować, natomiast Bulldozer z pięknym, pięknym poke fragiem na paperze.
Jest tu pik buldożera.
Drużyna czerwona zmuszona do lekkiego wycofania. Wiktor WM w tym momencie z dive'em na Mercy, nieudanym niestety, bezfragowym. I w tym momencie jak wygrywa support fight z Jaco. Więc drużyna B komachi po raz kolejny bez gracza, ale dalej grają.
Tak jest.
W tym momencie CQX z mocnym wjazdem Wiktora WM. Kończy się to eliminacją enemy tanka. Michał Masło w tym momencie z poke fraga od Pocket Bulldozera. Oj, Sojourn na Pockecie Mercy to kiedyś była niesamowita postać i w tym momencie okazuje się, że nic się nie zmieniło. To dalej jest bardzo duże zagrożenie dla drużyny przeciwnej.
Tak jest. No mimo wielu nerfów, no Sojourn z Pocketem nadal jest bardzo mocna. I trzeba pamiętać, że no wszystko zależy od gracza, który jest daną postacią, bo nawet słabą postacią specjalista może zrobić niesamowite rzeczy.
Tak.
Uj, mówię o tym buldożer pięknie wyciągał, o jest.
Tymczasem Michał Masło, piękny buldożer z pierwszym fragiem odpalony, overclock, eliminacja również Fary, natomiast czy będą dalsze fragi? Będą! Paper w tym momencie, quadra kill ze strony buldożera i czy będzie esik na Wiktorze WM? Jest! Mamy utraczonego mecha.
Oj, czy będzie? Właśnie widzę, tu Wiktor stoi. Znaczy, buldożer sobie przestaje, tutaj jest, tutaj. Oj, jest Valkyria od Fama do respa.
Tak jest.
Widzimy ten lotniczy pojedynek.
I pierwszy frag ze strony CQX-a na Wiktor WM niestety pozbawieni tanka, zmuszeni do wycofania się B komachi. I trzeba zainicjować kolejną walkę. Odpalone natchnienie ze strony Avalanche. Czy będzie to ultimate, który zostanie wykorzystany, czy jest to ultimate tylko po to, żeby przestraszyć wroga? Wykorzystany Visor od Papera, natomiast Visor wykorzystany jeszcze przed zajęciem high groundu. Troszeczkę straconego czasu, natomiast jest to Visor, który tak czy inaczej bez fragów. W tym momencie dwa baraże naraz odpalone. Katrol eliminuje Bulldozera, natomiast Ocean eliminuje Katrola. Kolejny frag dołożony przez Jaycocka na Ocean Picie. Natomiast rezurekcja na Bulldozerze.
O, piękny shatter CQX tutaj widzimy.
Pięknie, CQX.
Czyści fightę.
Eliminacja i koniec tej połowy. Payload dalej nie pokaże nam dalszej części mapy. Zatrzyma się w tym jednym konkretnym miejscu i nie przejdzie dalej.
No, czy to jakaś klątwa? Czy moc księżyca źle nas wpływa? Nie wiadomo.
Nie mam pojęcia. Pamiętam kiedyś było dokładnie to samo. Nie w tym sezonie, tylko w poprzednim. Natomiast też nie z tą mapą, a z Dorado. Pamiętasz, Sven?
Tak jest, przeklęte Dorado, którego nie szło przepchać.
<laughs>
Co ustalone mapule, jednego dnia było 5 razy Dorado i ani razu nie przeszło to dalej za pierwszy punkt. No, jest to bardzo ciężka mapa do zaatakowania, ale nadal, jeśli o tym pomyślicie, to statystyczna szansa, aby takie coś się stało, jest moim zdaniem no bardzo nikła.
Dokładnie, no. Niewielka. Nie po to mapy są robione, żeby tylko i wyłącznie na jednym punkcie wszystko trwało. Jakby tak było, to wystarczyłoby...
No, urwało coś, po prostu pokleić z każdej mapy pusha, zrobić 3 mikro pushe i łatwo.
Everything's online. Functionality looks good. One last diagnostics check couldn't hurt.
Robota zrobiona.
Tak, miałem mały incydent mikrofonowy, to mi przerwało. No ale takie coś też musi się czasami zdarzyć.
Tak, no takie życie. I czekamy teraz, widzimy znowu Orisę, a po stronie Avalanche to mniej więcej to samo, tylko bez Fary, bardziej tutaj z Lifeweaverem.
No, czy to samo mamy Reinharda CQX dodatkowego.
Lecimy. No on cały czas Reinhardta gra od początku, to jest tak, to jest ten gracz Reinhardta, to cały czas to trzymał.
Tak. Cały czas trzymał tarczę, będzie trzymać tarczę, będzie trzymać młota, będzie bić młotem. I będzie mu to najprawdopodobniej wychodzić, ale nie uprzedzajmy faktów, rozpoczyna się walka. Wiktor WM z wykorzystaniem fortyfikacji Bulldozer, piękny, pięknie wyczaja Katrola, ale Paper oddaje Bulldozerowi pięknym na nadobne.
Uj, buldożer.
Fenomenalna eliminacja, która może pomóc z holdowaniem w tym momencie. Michał Masło również wyeliminowany przez Ocean Pita. Nieprzyjemna sytuacja dla drużyny B komachi. Wejście w zaledwie trzech zawodników. Jayco również wyeliminowany przez supporta <laughs> Lifeweavera. Lifeweaver okazuje się również być fenomenalnym DPS-em. Eliminacja również tanka i punkt no bardzo mocno pchnięty przez drużynę Avalanche.
Tak jest. I tu no.
I kolejny frag. Te turety mogą być niespodzianką, chociaż wydaje mi się, że zczajone. Okej, turety eliminują pylon. To jest jakiś effort na pewno. Czy będzie dotknięcie ze strony B komachi, czy będzie to...
No może być ciężko w sumie, no jest tutaj karta, że ma się czy.
Może być ciężko, jest tylko i wyłącznie karta plecy! Ocean Pit!
Jest.
Piękna flanka, nawet nie zauważona przez Kartola. Jestem ciekaw, ile on tam stał. W tym czasie CQX z dwoma fragami i po mapie. W spotkaniu i po całym dniu.
O, tak oto kończy się ostatnie spotkanie. No.
Zwycięża Avalanche.
O tak. Tak jest. Klątwa 2-0 Ace zostaje nieprzełamana. 10 spotkań z rzędu i żadnego. No, znaczy, nie znaczy, czy jutrzejszy dzień coś zmieni.
Niestety, bywa. Bywa.
Zaczyna tutaj piękne zagranie strony Bulldozera.
Piękne. Tak jak mówiłem, Pocket Sojourn dalej jest bardzo mocną postacią. Tutaj